Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie The Lord of the Rings mod na wersję Minecraft jeden sześć cztery. No co trzeba zrobić? Trzeba oczywiście pobrać z internetu tego moda. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka aniapg kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować, na przykład według wersji Minecraft, albo według sześciu kategorii, albo alfabetycznie od pierwszej nazwy moda. I jak już znajdziecie moda, który Was interesuje, to po kliknięciu w link, w link przy nazwie tego moda zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale. Także zapraszam, aniapg kropka p l. Ok, teraz pobierzemy plik. I taki plik pobieramy z, z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. I jeszcze The Lord of the Rings posiada swoją Wikipedię na takiej stronie i oczywiście też ten link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie na dół, zjeżdżamy, tu mamy filmik na temat, tu mamy drugi filmik na temat i trzeci filmik na temat. Tutaj mamy właśnie yy, przejście do Wikipedii i tutaj jest download the current version i klikamy tutaj i stąd pobieramy. Tu klikamy i pobieramy. No i to w zasadzie jest wszystko. No a jak się kliknie właśnie tutaj, to się zostanie przeniesionym na tą stronę i tutaj jest Wikipedia, gdzie wszystko jest, jest mnóstwo tutaj właśnie yy, wypisane co i jak, także poczytajcie sobie Wikipedię, pooglądajcie sobie te tutaj właśnie filmiki yy, i będziecie wszystko wiedzieć. Przypominam jeszcze, że tutaj właśnie download jest tutaj, tu, stąd. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować, ale do zainstalowania tego moda, oprócz tego pliku, który pobraliśmy, jest potrzebny minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden sześć cztery Minecrafta. Jeżeli nie macie, to dowiecie się, jak zainstalować. Jeżeli macie wersję premium, to w filmiku Pomocne Tuty sto dwadzieścia dwa, a jeżeli macie wersję non premium, to w filmiku Pomocne Tuty sto dwadzieścia trzy. I uwaga, jest nowy launcher non premium, którego instalacja jest w filmiku Pomocne tuty sto czterdzieści sześć. Także najpierw sobie według tego filmiku zainstalujcie launcher, a potem yy, wrócicie tutaj do tego filmiku zainstalować Forge'a. Yy, I teraz uwaga do obydwu wersji. W tych filmikach ja instaluję Forge'a z końcówką dziewięćset szesnaście, ale na tej stronie, którą tutaj Wam polecam, już nie ma tego Forge'a, także pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję tutaj w tych filmikach wersję z końcówką dziewięćset pięćdziesiąt trzy. I kolejna uwaga, w tych filmikach również pokazuję, jak przejść z najnowszej wersji Minecraft jeden siedem dwa na potrzebną nam wersję jeden sześć cztery. Ok, jeszcze zanim przystąpimy do instalacji, yy, znajdziemy sobie w, w folderze app data przez roaming nasz folder kropka minecraft, gdzie mamy zainstalowanego Forge'a i ewentualnie jeszcze jakieś inne mody, a non-premiowcy sobie znajdą swój folder non premium, gdzie mają Minecrafta zainstalowanego i te foldery sobie skopiujemy gdzieś, żeby mieć do czego wrócić w razie, gdyby coś poszło nie tak z instalacją moda The Lord of the Rings. Ok, jak mamy to pokopiowane, to możemy przystąpić w końcu do instalacji. Otóż wchodzimy w folder kropka minecraft, a non-premiowcy wchodzą sobie do swojego foldera non premium, po czym wchodzimy do folderu mods i przerzucamy The Lord of the Rings do folderu mods. I mamy zainstalowane. Możemy zamknąć i sprawdzić, czy działa. Także wchodzimy do Minecrafta i sprawdzamy. Tą, tą. Mamy Forge'a z końcówką dziewięćset pięćdziesiąt trzy, klikamy play i czekamy, aż się otworzy. Albo nawet uruchomi. Tam, tam, da, da, dam. Da, da, dam, da, da, dam, da, da, dam. I tak dalej, i tak dalej. Ok. Mamy tryb jednoosobowy. A nie, może, no dobra. I wchodzimy do świata i zobaczymy, co nam się tutaj urodziło. Mamy nasz świat. Zobaczymy sobie teraz w E, czy mamy jakieś nowe rzeczy. No i mamy. I jest napisane, że to jest The Lord of the Rings. Morgul Blade, wow. I tutaj mamy piwo.
Coś tu mamy. W sumie to nie wiem, jakie były tutaj itemy. Trolle są jakieś i są różne różności i kości, elfie. Dwarf to jest chyba krasnolud, nie? I hobbit. Mhm. I mamy zielone jabłka i takie różne inne pierdołki. O, i fajki mamy. O, i mamy gold ring. I mamy silver ring i mithril ring. Także jak widzicie, jest zainstalowane. O, drzew, drzewiec nam się też tutaj kręci. End. I górski troll jest. No także jak widzicie, jest zainstalowane. No to teraz sobie stworzymy. Są drzewa takie różne. To teraz sobie stworzymy. Hmm, albo jeszcze sprawdźmy najpierw na Creative. O, całe tutaj jest mnóstwo dodanych zakładek właśnie z Lord of the Rings. Jakie mamy narzędzia, bronie i zbroje, pierścienie i różdżkę Gandalfową, fajki. Fajki? To są fajki? To są fajki. Aha, jeszcze możemy zobaczyć ewentualnie, jak się to robi. Dobrze, to powróćmy do normalnego. Create. <coughs> Sorry, do survival. Teraz wejdźmy sobie w G jak, jak guide i zobaczmy w craft guide, jak się robi różne rzeczy. Na przykład taką fajkę. Hobbit fajka. Aha, to białe dymy. A, a jak się robi fajkę? Może ją się zdobywa po prostu, albo co? Pewnie tak, bo nie wiem, nie, nie ma tutaj pokazane, jak się robi. Szkoda. Bronze sword się robi z brązę ingota, a brązę ingot się robi pewnie z brązy jakiejś rudy. Pewnie są tutaj też dodane rudy, tylko nie widać. No ale jak widać jest tin, jest silver, jest mithril, jest brąz i jest copper. Pewnie copper w, w połączeniu z tinem daje brąz i potem jest jeszcze silver i mithril. Na pewno takie nowe rudy też powstały. Zatem, dobrze, zróbmy sobie portal i zobaczymy, czy nam się uda przejść do nowego świata. E. Portal się robi bardzo prosto. Otóż mamy sztabkę złota, dzielimy ją na samorodki i robimy dżu, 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 dżu. I mamy pierścień złoty.
O, i teraz bierzemy krzesiwo do łapki, podpalamy i ten pierścień przez Q wrzucamy do tego ognia. Ale kurczę, wypieprzyło za przeproszeniem. Dobrze, ale jak widzicie, portal jest. I tylko przypomnę, bo kiedyś yy, na yy, Boże, na jeden sześć dwa, jak pokazywałam, yy, to zrobiłam portal na jednym świecie i potem yy, chciałam pokazać, jak to się robi i zlikwidowałam ten portal i się okazało, że nie wychodzi mi, więc jeden portal można zrobić, na jednym świecie można zrobić tylko jeden portal. No i teraz trzeba wejść do tego portalu, lu, la i jeszcze wyżej. O, i teraz już przechodzimy. Hops. Już się robi czerwono i przechodzimy do nowego świata. Pobieraj, pobieraj, pobieraj. I jesteśmy w, jak widzicie, już są inne drzewa, w Middle Earth. I press L to view the Middle Earth. Pierwsze kroki zrobiliśmy. Gdzie jest portal? Tutaj. W dziwnym miejscu. Będziemy musieli wysoko skakać, żeby się dostać do tego portala. Lu. Zrobimy sobie schodki. Dobra, jakoś się tam dostaniemy potem. Żeby wrócić do domu. Okej. Myślę, że trzeba będzie tutaj polikwidować trochę. Ła! Nie chciałam! Nie chciałam wracać! <laughs> Dobra, wchodzimy z powrotem. Jednakowoż, jak widzieliście, zadziałało. No, okej. Gdzie jesteśmy? Dobra, tu jest ta cała konstrukcja z tym, z portalem. To zrobimy sobie jeszcze na mapie punkt. Add portal. Ok. Back exit. I co nam tutaj pisało przedtem, że press L to view the Middle Earth menu, czyli dusimy L i proszę, mamy first step, enter, OK, to mamy zaliczone. No i tutaj sobie możemy następne, y, o, proszę, mamy zadanie zabić hobbita. Co tam łazi?
I takie tam różne zadania, także wszystko możemy sobie sprawdzić, zobaczyć, opcje jakieś. Nie wiem jakie. Uuu. <gasps> Mam taką śliczną, ach, ach. No dobra. Wyszliśmy z tego po, poprzez E, ale tu szło, widziałam coś. Gdzie to poszło? Tu hobbit chyba szedł jakiś. Ach, o, idzie, idzie, idzie. Co to idzie tam? Hej, ty jesteś przyjazny czy nieprzyjazny? Ludku. Dzień dobry. O, dzień dobry. And I do all in my power to safeguard them. Mhm, no dobrze. To, to broń tą ziemię. Ja ci nie będę przeszkadzać. Okej, nie będę cię bić. W każdym razie, jak widzicie, są ludki, które chcą bronić swojej ziemi. Uuu, dużo ich jest. Dobrze, czy my jesteśmy w jakimś konkretnym miejscu? Czy to gdzieś można zobaczyć? Może F trzy? Troll Shows. Nie wiem. Dobrze, i jak to, jak to było z tym L? Co to jest Capes? Aha. K P off. Aha, to są te, mogę sobie zmieniać. No dobra. Co mam dalej tutaj robić? Nie wiem. Powiem szczerze, że nie wiem. Do Rohan, Fangorn, Gondor, Mordor, wow. Do Mordoru musimy dojść. General. Aha, to książkę może powinna mieć jakąś. Może ja czegoś nie wiem. Może gdzieś do kogoś powinnam iść? Ej, nie to. Cały czas duszę na to E. Czy ja coś powinnam tutaj wiedzieć? Nie, chyba nie. No dobra, czyli po prostu muszę sobie stworzyć tutaj po prostu nowe, nowy świat, nowy dom znaleźć. Może oni mi pozwolą na swojej ziemi się tutaj osiedlić. A może sobie zrobię na przykład teraz yy, Creative i sobie wzlecimy i zobaczymy, jak to wygląda. Shire to to nie jest, bo Shire to by były hobbicie chałupki. O, tam jest coś innego. Tu już jest brzydko, to, to pewnie już jest bliżej Mordoru.
Czy nam teraz tutaj pokaże, gdzie jesteśmy? E, nie to znowu nadusiłam. E, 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 F trzy. Dead Marshes. Hmm. A L co nam pokaże? Nic nam nie pokazuje. Shire R jeden Mister Lothlorien Rohan Dun. O, tutaj. To tu mamy jakieś zadania. Dig up a block of remains. Nie wiem, co to znaczy. No dobra. No dobrze, w każdym razie, jak widzicie, <laughs> bo się zaczynam bawić, zamiast tutaj kończyć imprezę. Jak widzicie, świat działa. Powróciliśmy też stąd do naszego normalnego świata. Zaraz wrócimy znowu. I, i, i po prostu tylko trzeba teraz te filmiki obejrzeć i dowiedzieć się dokładnie, o co chodzi. I wtedy już będzie można grać. Wiem, że tutaj jest dużo zadań właśnie i, i, i jak widzicie, wszystko działa. Także ja kończę, a wy proszę piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie mieć poradniki i, i co? I oglądajcie wszystkie moje serie i wchodźcie na stronę Facebooka i wchodźcie na stronę Ania W W, Ania W W, Boże, aniapg kropka p l. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem papa, trzymajcie się.
L L L L L L.